Tak naprawdę jutro to szybciej zaprowadzisz niż odwiedzisz. Trzeba zacząć. Oj, tam na Facebooka sobie wrzuci. Musisz się skupić, wiesz co? O, dawaj, dawaj, dawaj. Powolutku.
Kogoś tam nie minąć, rywalizować i później dojechać jako zwycięzca do mety. A więc będziemy odliczać. Uwaga, jesteśmy. Dyrektor Katarzyna Śmigowska zacznie tradycyjnie od 10.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, start!
A więc wystartowaliśmy. I elegancko, mało nam tutaj na początek ale spokojnie na tym jeździć, spokojnie, aby nie doszło do jakiejś nieprzewidzianej kraksy, aby na początku tego krótkiego dystansu nie poobdzierać sobie kolana.
No, troszkę muszę się posilić.
A, przerwa malutka.
No.
Jak trasa?
No trasa super, super. Trasa ciężka, ale urozmaicona i ciekawa. Także fajnie się jedzie.
Powodzenia.
Dziękuję serdecznie.
Lajcik tu pełny. Gdzie się będziemy spieszyć, nie?
Bufet taki fajnie wyposażony, trzeba coś zjeść, no nie ma pośpiechu.
Miłe panie, także można sobie
O, obsługa bardzo fajna.
Jak się nie jest w pierwszej trójce, to szkoda już potem denerwować się, tak?
Pewnie.
Muszę powiedzieć, że wypluwam z siebie flaki do ostatniego jelitka.
No dobrze.
I o to chodzi.
Z powrotem, z powrotem! Strefa kibica na Wierchomli.
Jakieś śpiechamy, tak trzeba było jechać ile kilometrów.
Panie, proszę panie, gdzie pan jechał? To tak dobrze wygląda. Czym pan jechał?
Ja? Ja oczywiście na rowerze. Kolarstwo górskie.
W porządku. Super. Bidony mam pełne. Dziękuję.
O, to ciężko musiało być z pełnymi bidonami.
Pierwszy maraton.
Pierwszy i nie ostatni na pewno.
Pewnie tak.
Mohamed!
Mamy pomarańcze.
Bumberg Factor.
To jeszcze wywiad może?
Hey, Peter, man! Check out Channel 9, check out this chick!
Damn it!
Lawrence, can't you just pretend like we can't hear each other through the wall? Okay.
Pound me in the ass.
Kolarze.
Ale kolarze!
Koniec jazdy.
Super. Oprócz dwóch snake'ów było zarąbiście. Loty straszne, błota w sam raz, więc trasa idealna.
Teraz powiedz coś po telewizji optymistycznego.
Tak.
Zajebiście było, padało, na piachu, pojadłem. A skąd w ogóle jesteś?
To jest Czystogarbu.
Aha, a gdzie to jest?
To jest koło Komańczy.
A gdzie jest Komańcza?
Na Podkarpaciu. <laughs> Prawie w Bieszczadach.
Aha.
Na pograniczu Bieszczad i Beskidu Niskiego.
Jesteś całą ekipą jakoś, czy sam?
Tak, tutaj moja cała ekipa jest.
A ktoś jeszcze jeździ?
Wszyscy jeżdżą.
Jeżdżą?
Numer 162 idzie z nami na linii mety 62 Witold
Wszyscy jeżdżą, tyle że to jest klub nasz regionalny, a jeżdżę w innych barwach.
Aha. Ty jesteś brudny.
Szkółka.
Jestem brudny i nie widać nawet, w jakich barwach jeżdżę.
Liska.
Wiem.
Jeżdżę w barwach błotnych.
To mama? Twoja mama?
Tak.
Jak mama? Więc chyba syna dzisiaj nie domyje. Kerszera całego.
Syn się będzie sam mył, a ja będę prała.
Zdecydowanie.
A jakaś dziewczyna to przyjechała, czy nic?
Są dziewczyny, o tu jedna.
A, to to pójdzie kogoś myjkę i od razu myjesz, nie?
A gdzie są reszta? Gdzie jest reszta dziewczyn? I nie ma innego wyjścia. <laughs>
15:30, bo na pewno będą takie sytuacje, że kolarze
Nie, mi się nic nie stało. Po prostu dojechałem do mety.
Kto ci to zrobił?
będą sobie na trasie pomagać i później
Po prostu dojechałem do mety.
Który byłeś?
będą dziękować, oddawać rzeczy, które zostały pożyczone.
Nie wiem, który, ale cel był dojechać i nie być ostatnim. No i cel zrealizowałem.
Tak jest i tym razem. Mamy tutaj
To dojechać chyba, nie?
I nie być ostatnim.
pana, który pożyczył, tak, na trasie.
Dobrze, dobrze. To fajna trasa, fajna, oznaczona, bufety wypasione.
To może właśnie poproszę pana powie, jak to wygląda, bo jestem ciekawy.
Tylko no pogoda jakby była ciut lepsza, to byłoby wszystko naprawdę wzorowo.
Stajecie, pożyczacie, pompujemy, jedziemy dalej.
Wzorowo. Na następny sezon będę lepszy.
Cała pompka do oddania. Cała, no właśnie, wiemy od kogo? Nie wiemy. 222 chyba dętka, a pompka? 445.
A rower?
I to na tym się skończyło, tak? To będziemy, drodzy Państwo, oczekiwać, aż któryś z kolarzy się zgłosi. Tutaj zostawimy pompkę i dętkę, a Panu serdecznie dziękujemy za to, że Pan przyszedł i zwrócił pożyczone rzeczy. Do otrzymania 170, numer 170. Numer 170, spoglądamy. Ja przepraszam serdecznie, ale proszę mi wierzyć, jest tak tutaj bez polskich znaków wydrukowane, że trudno jest odczytać. Ale tak to jest, jeżeli się setki
Jak było?
Super.
kartek drukuje rano, to później tego tuszu jest coraz mniej.
To może jeszcze jedno kółeczko?
Nie dzisiaj.
Ja przypominam, że pompka jest do odebrania i dętka w całości.
Trochę mało błota.
Do Kalisza 400 km? Nie, no nie dam rady. Ale tak poza tym to tak, jakbym go naprawił, to do domku chociaż wrócił. Ale nie wrócę, bo nie mogę załatać.
A koło poszło teraz, czy po mecie już?
Kilometr przed metą.
A to dałeś radę jeszcze? Dobiegłeś, czy
Nie no, dojechało się jakoś powoli.
Jechałeś, tak?
Ja dopingowałam tylko dzielnie, od runku na dół. A tam jest mój mąż.
Tam tylko nie wyłącz.
Magda też jest na podium, gdzie?
No jest, jest. Przeziębię się, jak zacznę się mylić.
Oj, to zahartowany jest.
<laughs> A jutro do pracy, tak?
Nie, no chyba, że się zgubiłeś.
Nie, ale tak właśnie jadę, tak byłeś gdzieś na początku, ja jeszcze tu na tym krawężniku się wypieprzyłem najpierw.
No, mówię, ja jechałem wtedy tamten, ty mnie wyprzedziłeś i jechałeś przede mną.
Tam na podjeździe, a no to chyba tak, bo tam wyprzedzałem już, wiesz, po tej glebie jednego za drugim.
Ja mówię, jeszcze cię widziałem cię aż pod sam szczyt Wierchomli i tam jeszcze jakoś to...
Ja się starałem wstrzymać tego Krzyśka Gajdy.
Jak to koszmar? Nie było tak źle.
Nie, prawie normalnie.
Kiedy Teraz przyjechałeś?
Fajnie.
Prawie normalnie. Tak, dokładnie, w tym momencie.
Fajnie, super, mokro było,
A który dystans?
Mega.
O, i tak. A, już się kąpałeś, bo to niemożliwe, żeby tak wyglądać po mega.
Tak, to już dawno, dawno, dawno.
Czyli tam w czołówce przyjechałeś, podejrzewam.
Szósty w Open, drugi wiekowej.
Aha, no to nie
Także fajnie.
Nawet się pan nie spodziewał, że po tak długim czasie otrzyma pan taką ilość braw. Ale my się cieszymy, że pan dojechał cały i zdrowy, jest ślisko na trasie, deszcz pada, warunki są co najmniej złe, ale widać, że cykliści to twardzi. Mężczyźni.
Brudny jestem? Brudny jestem? <laughs> Dajcie mi czapkę.
Korzystając z chwili uwagi, chcę powiedzieć, że bardzo dobre jedzenie. Jestem na trzecim miejscu razem z koleżanką.
Koleżanka pierwszy raz dzisiaj w ogóle w zawodach.
Tak, pierwszy raz jakiem jak ładnie wygląda.
Także ja się dopiero, no niestety najmniejszy, no ale teraz mężowi od czegoś trzeba zacząć, tak.
To jest mąż, tak?
Nie, to jest mąż.
A mąż był który?
Szósty.
Na mega.
A, no to teraz
A mój mąż jeszcze jedzie, to ja mogę tylko powiedzieć, że tutaj ta mała kibicuje tatusiowi. <laughs> Bardzo, i żeby przeżył to błoto mimo wszystko.
To weź czysto gardło.
Na czym to będzie puszczane?
7dolin.tv.
Na czym?
Ale nie wygląda na mamę, nie?
No może pozdrów rodziców.
Pozdrawiam serdecznie, niech widzą, co tu się dzieje.
Też jeździsz, rozumiem?
<laughs> Tak.
18 km, tak?
Chyba tak, tak.
No to tak. A która byłaś?
Ale piwo nie twoje.
Druga. Ale to... Ale upadek był.
Piwo nie jej, nie, to jest kolegi.
Ale ty no masz że pijesz piwo.
To nie moje. To nie, naprawdę, to nie jest moje. Ja
To już mamie wytłumaczysz.
Zabierz to, Stefan.
Tak, mamo, to nie moje, nie.
Nie.
Ja takich delikatnych trunków nie piję, tak?
No.
Mi się na giga podobało.
A nie chcesz sobie jeszcze jedno kółko zrobić?
Nie, nie. Jakby mi kto napęd nowy kupował i klocki, to ja mogę takie wyścigi jeździć. Tylko mi roweru szkoda.
Wyszło mi 2,650 przewyższenia. Miało być 2,400.
A w kilometrach?
80.
A tu miało być
74.
Także na taką pogodę fajna niespodzianka, że ten. Że 6 dyszek więcej i 300 metrów przewyższenia jeszcze.
Cieplej, nie?
Aj. Ale ogólnie dobrze dojechałem. Dobrze było.
To jest ten pan od tego brzucha, ja już tam rozmawiałam z tym panem wcześniej.
No, to właśnie trzeba pozdrowić potomka.
Tak, córka już od razu. No.
A córka, to zrozumiałe.
Tak.
Tylko że nie wiadomo, jak się urodzi z rowerem. Ciężki poród będzie.
No.
Słabo.
Myślałem, że jakaś śliwka, to kurde.
Nie, woda tylko woda.
A w pracy jesteście pewnie, dlatego, tak?
Całe życie w
Całe życie w pracy. Tato z synem jechali, tak?
Tak.
Razem?
Razem.
To młody pewnie 18 km, tata mega pewnie.
Nie, razem jechali, idziemy.
18?
Ja jestem jako opiekun.
A?
Musi jechać 16 w kategorii swojej.
I które miejsce? To nie nieźle.
Dopiero jak się rozgrzałem.
Ale to wiesz,
Pomyślał, jak ja się czułam. Ale mało brakowało, chłopie. I bym tylko, wiesz, wyjechałbym na bok i sobie tam gdzieś do tyłu spłynął. A to już bym był po mnie.
Polska! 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 Polska!